Kibicowanie fair play, fikcja czy rzeczywistość? Odpowiedzi na to pytanie poszukiwali uczestnicy debaty zorganizowanej w czterdziestym pierwszym Liceum Ogólnokształcącym.
Czterdzieste pierwsze to szkoła kształcąca między innymi młodych sportowców. Wielu jej absolwentów zrobiło kariery w tej dziedzinie. Placówka przystąpiła do programu Bezpieczna Szkoła, a program w połączeniu z profilem placówki zaowocował ciekawym pomysłem edukacyjnym.
Realizujemy w tym roku projekt Kibicuj bezpiecznie w Łodzi.
Na...
Dzisiaj mamy takie apogeum, ponieważ jest duża impreza. Nasza młodzież dzisiaj no, ma sporo zajęć, ponieważ od dziesiątej w części klas były zajęcia, były warsztaty dotyczące kibicowania fair play.
Gorąca dyskusja rozgorzała już na początku, kiedy uczestnicy debaty mieli ustalić, jak jest na łódzkich stadionach.
Aktualna sytuacja na polskich stadionach no, jest dramatyczna, tak? Nie ma jako takich zabezpieczeń dla tych bandytów stadionowych, których tak już nazywamy, tak rzeczy po imieniu.
To nie jest sytuacja dramatyczna. Można kontrolować tych ludzi. Wystarczy tylko trochę czasu i pieniędzy, jak dla mnie.
Każda osoba chyba jednak boi się wsiąść do takiego autobusu, tramwaju, gdzie jedzie grupa, ja tego nie nazwę pseudokibicami, to są chuligani dla mnie po prostu.
Sądzę, że to się da zmienić, chociażby poprzez powstanie takich klubów kibica, którzy będą dopingować fair poprzez okrzyki kulturalne.
Od dwudziestu kilku lat chodzę na mecze piłki nożnej, nie tylko. Mój brat, który jest ode mnie osiem lat młodszy, chodził mając lat dziesięć, jedenaście i jakoś żyje, nic mu się specjalnego nie stało. Oczywiście, e, sytuacje są różne, natomiast jest coraz lepiej.
Debata natychmiastowo nie rozwiąże problemu burt na stadionach wywoływanych przez ludzi, którzy tylko kibiców udają. Organizatorzy liczą jednak, że zmieni ona nastawienie i mentalność młodych ludzi. Pomoże im w dokonaniu właściwego wyboru.